Czy znane są Tobie prawa niebios? Pierwsze uniwersalne prawo to prawo mentalności, umysłu. Neville nieustannie podkreśla, że świadomość tworzy Twoją rzeczywistość, okoliczności życia. Twój stan mentalny opisany myślą za pomocą słów, dialogów wewnętrznych kształtuje Twoje nastawienie, a w konsekwencji reakcje na zdarzenia i ludzi. Mądrość, ta, która dzieli tron z Bogiem, jest niezbędna do rozsądnego używania umysłu, dzięki czemu poprawiasz jakość swojego życia, która przejawia się spokojem wewnętrznym, radością i zdrowiem, niezależnością emocjonalną i finansową, poczuciem pełni i jedności, zaufaniem i cierpliwością, szczęściem i sukcesem, wielkimi bogactwami. Dlatego zabieganie o mądrość to zabieganie o wszelkie bogactwa i to w nieograniczonej ilości, o bogactwa duchowe i materialne. Grzech pierworodny polegał i polega na zaakceptowaniu i postawieniu na piedestale ludzkiej opinii, dowodów zmysłów. To nic innego jak zapomnienie o swoim boskim pochodzeniu oraz niewłaściwe używanie umysłu. Gdy twój świadomy umysł przestanie się lękać, a ty zwrócisz się ku mądrości, którą Bóg przekazuje tobą, tobie za pośrednictwem ducha przebywającego w sercu, otrzymasz odpowiedź na swoje modlitwy. Przypomnisz sobie, kim naprawdę jesteś. Prawo niebios, o którym wspomina Księga Hioba, to dwanaście właściwości twojego umysłu. Tych właściwości umysłu jest dwanaście, ponieważ dwunastka w Biblii oznacza Boży porządek, który jest doskonały, co oznacza między innymi pełnię i całkowitość. Oto aspekty umysłu. Pierwszy. Andrzej znaczy oglądać Boga. To duchowa percepcja oznaczająca zrozumienie i oświecenie, odkrycie wewnętrznej prawdy zewnętrznych zdarzeń i świadomość, że w zewnętrznej manifestacji ukryta jest wewnętrzna mądrość, informacja o Twoim stanie mentalnym jako przyczyny tego, co się przejawiło w Twoim życiu. Widać tu odwołanie do prawa przyczyny i skutku, które mówi, że każdy widzialny skutek w fizycznym świecie ma swoją przyczynę w niewidzialnym, wewnętrznym świecie umysłu. A jakie konsekwencje niesie ze sobą oglądanie Boga? Otóż nie można ujrzeć Boga i pozostać przy życiu, nie można przyjąć Jego słowa beztrosko, żeby nie spłonąć, trzeba samemu stać się ogniem. Duch Święty rani wciąż duszę, wyniszczając i pochłaniając niedoskonałości jej złych nawyków. Przez te swe działania przygotowuje ją Duch Święty do boskiego zjednoczenia i przemiany w Boga przez miłość. Poznanie duchowej prawdy prowadzi nas przez i do ogromnych emocji, ale nie tych powierzchownych, chwilowych, spowodowanych kaprysem, ale tych płonących nieustającym ogniem miłości. Tej miłości, która przynosi pokój wewnętrzny, radość, harmonię, poczucie jedności i bezpieczeństwa. Neville stwierdził, czucie jest sekretem i tak właśnie jest.
Drugi aspekt, Piotr, czyli skała, symbolizuje niewzruszone przekonanie, że Ty jesteś świętym Boga. Nasze jestem jest Bogiem. Wiara, ufność nie zna przeszkód ani ograniczeń i nie widzi Boga poza swoim jestem. Kiedy uważasz za Boga lęk, strach, niepewność, wiarę w ograniczenia, one będą wyznaczać kierunek Twojego życia. Tymczasem Twoją największą potrzebą jest uwierzenie w siebie, w to, co robisz, wiara w swoje powołanie. Pewność lub wiara w siebie znajduje najlepszy wyraz wtedy, gdy, gdy towarzyszy jej przekonanie, że Twoje prawdziwe ja pochodzi od źródła, które jest Bogiem i wszystko czyni możliwym. To ufność, że Jego moc jest w Tobie. Trzeci aspekt umysłu, Jakub, symbolizuje właściwy osąd. Stajemy się tym, co potępiamy. Jeśli słyszysz plotkę o kimś, to natychmiast ją odrzucaj, a przynajmniej nigdy jej nie powtarzaj. W tym momencie nasuwają się skojarzenia z prawem wibracji, które mówi, że najsilniej rea- reaguje na siebie to, co podobne lub przeciwstawne. Każda emocja emituje wibracje, a plotki aż kipią negatywnymi emocjami. Potępianie, wzbudzanie w kimś poczucia winy, zawstydzenia, zwłaszcza w dziecku, powoduje, że ten ktoś zaczyna umniejszać się we własnych oczach i traci pewność i zaufanie w swoją moc. Poziom wibracji emocji wstydu to poziom walki o przetrwanie. To emocja destrukcji życia. Nigdy przenigdy nie bądź przyczyną czyjegoś zawstydzenia, krzywdzisz zarówno jego, jak i siebie, ponieważ wszyscy jesteśmy jednością, pochodzimy z tego samego boskiego źródła. Bądź kimś, kto będzie mógł o sobie mówić, zdobi mnie uczciwość, a prawość mi płaszczem. Czwarty aspekt umysłu to Jan. Jan jest ucieleśnieniem miłości. Bóg i dobro to synonimy we wszystkich świętych księgach. Czy lękasz się o przyszłość? Czy jesteś nieszczęśliwy? Jeśli tak, to bardziej ufasz ograniczeniom niż Bogu. To, czego się boisz, na pewno spotka ciebie. Jeśli trudno tobie zapanować nad obawami, spróbuj zacząć od poczucia miłości do własnego życia. Kochając własne życie, nie będziesz robić nic, co by ciebie raniło, a także nie pozwolisz na to, aby ranili cię inni. Jeszcze mała uwaga. Czy wierzysz, czy ufasz? Słowo wierzyć to stwierdzenie intelektualne, pozbawione emocji, wypowiedziane na zimno, bez identyfikowania się z nim. A przecież, jak mówi Neville, sekretem jest czucie. Dlatego lepiej ufać. Kiedy uf- komuś ufasz, to pojawiają się emocje, z którymi utożsamiasz się. Zawierzasz się komuś i jesteś pewien w swoim sercu, że będzie tak, jak ten ktoś mówi. Greckie słowo pistis powinno się zatem tłumaczyć raczej jako zaufanie niż wiarę, która jest raczej przekonaniem niż doświadczaniem.
Piąty aspekt umysłu to Filip. Filip to miłośnik koni. Ten, kto trenuje konie, jest stanowczy, a zarazem delikatny. Nie bije koni, ale daje im odczuć, że jest ich mistrzem. To właściwość umysłu, która czyni cię zdolnym do użycia mocy, którą posiadasz w miłości, a także odporność na manipulacje. Ignorujesz węża w raju, nie wpadasz w pułapkę świadectw twoich zmysłów, świata trzy D. Szósty aspekt umysłu to Bartłomiej. Bartłomiej, syn siewcy, w sensie duchowym oznacza zdolność do wyobrażania, które jest w stanie urzeczywistnić każdą ideę pojawiającą się w twoim umyśle. Tu przychodzi na myśl prawo mentalizmu, umysłowości, które mówi, że wszechświat składa się z myśli, a nasza rzeczywistość jest manifestacją naszych umysłów. Neville często podkreśla, że świadomość jest jedyną rzeczywistością, która określa warunki twojego życia. Jedynym budulcem tworzącym świat jest to, co naukowcy nazywają energią, a pismo definiuje jako świadomość. To, co widzimy, obserwujemy w świecie, to tylko zmiana poziomu wibracji energii. Słowa, z których składają się myśli, wywołują określone emocje, a każda emocja, jak już wcześniej zostało powiedziane, ma swoją określoną częstotliwość. Dlatego twój stan świadomości, jak magnes, przyciąga życie w pasującym do tego stanu kształcie.